To jest droga, a to jest Lola. Witam Państwa bardzo serdecznie. I to nie sama. I drugi raz nagrywam ten wstęp, bo pierwszy plik usunęłam. Pierwszy plik, który nagrałam rano, jak wyjeżdżaliśmy z Gdańska. Jedziemy bowiem do Niemiec, jedziemy do Berlina i nie mogę się doczekać, bo strasznie dawno nas tam nie było. Po prostu nasze szafy są puste, brakuje nam ubrań z Primarka i z TK'a. Więc postanowiliśmy zmienić ten stan rzeczy i udać się właśnie na weekend. Jako że nie mamy teraz dzieciaków, to możemy sobie we dwójkę wyjechać. I tak też jedziemy. Przestało przed chwilą padać, ale strasznie lało i było okropnie, nic nie było widać, szaro, ciemno. To wszystko było na poprzednim filmie, który usunęłam. Brawo ja! I właśnie tak. I po drodze jeszcze musieliśmy zajechać do galerii handlowej Jantar w Słupsku, żeby kupić prezencik dla Samanty, naszej koleżanki z Berlina, którą poznaliśmy dzięki cudownemu Instagramowi. Tak, dokładnie. Drugi raz się będziemy z Samantą spotykać. To jest tak równa babka, że czuję, że spotkanie znowu będzie interesujące, tak jak ostatnio. I Samanta mi prosiła, żebym jej kupiła coś w Inglocie, a ja wczoraj nie zdążyłam, bo były takie korki w mieście. Było wszystko tak po prostu sparaliżowane, bo była ogromna wichura, padał deszcz. No i jak to bywa na Pomorzu, chyba zresztą wszędzie, jak jest taka pogoda, no to od razu są automatycznie wielkie korki. A Samanta poprosiła mnie o taki cień sypki do powiek numer 115. Zaraz wam pokażę, jak on wygląda. I tyle, bo w sumie też mnie zaintrygował ten produkt. No więc myśmy tam zjechali, ja tam wypiłam kawkę, kupiliśmy po muffinie w Tchibo i stwierdzam, że kawa z Tchibo jest po prostu chyba najlepsza, przepyszna, po prostu lepsza niż Nescafe, niż może nie wiem czy Jacobs. Dawno nie byłam Jacobsa, muszę sobie odświeżyć pamięć. Ale naprawdę pyszna była ta kawa, już wam pokazuję ten pigment. Tak, tutaj mam magazyn Prestiż Trójmiejski. Chwyciłam szybko z domu, bo jeszcze nie czytałam tego numeru, a ja nie miałam żadnej lektury na naszą wycieczkę i podróż. A tutaj widzicie, mam odpaloną stronę Primarka i tak już się napalam na te zakupy, bo w dziale Home są tak piękne rzeczy, tak cudowne świeczki, że na pewno kupię kilka dla moich koleżanek. Więc tak, no i właśnie nastawiamy się głównie na zakupy w Primarku, takie podstawowe dla nas, dla dzieciaków. W TK Maxie na pewno sobie pobuszujemy, do KaDeWe raczej, no nie wiem, czy będziemy jechać, jak nam czasu wystarczy, chyba że po to, żeby tam u góry właśnie sobie coś zjeść, ale zakupów segmentu premium nie planujemy, a jak będzie, zobaczymy.
No i tak to wygląda, po prostu przepiękny, taki złoto-różowy efekt trochę tak jak przy rybiej łusce, tylko te odcienie są inne. No po prostu piękny, ale ten produkt ceną mnie zaskoczył, że taka wysoka cena, strasznie drogi, bo to kosztowało 39 zł. Nie wiem, nie kupuję w Inglocie, więc nie znam ich cennika, dlatego może stąd to zaskoczenie. Więc tak, ale bardzo mi się podoba i może sobie też taki kupię. Zobaczę, może sama tego użyję i mi pokaże na swojej powiece i wtedy zdecyduję. O, fajne miejsce. Trochę korki, nie? A w TK Maxie byliśmy z drugiej strony?
Żyrafa. Żyrafa z Lego.
No, Sony Center po prawej. Zmęczony jesteś? Proszę? Głodny?
Tak.
A co zjemy za chwilę?
Nie wiem.
<laughs> Wiesz. Wiesz co zjemy. Bo oboje...
Nie tak za chwilę, bo zanim do hotelu się zabukujemy, dojedziemy, to będzie jeszcze.
No, jedziemy do hotelu się zabukować i zabukować, zaczekinować. A później jedziemy na nasz ulubiony kebab, który jest w ogóle w centrum handlowym. Zawsze jeździmy do tego kebaba. Nie wiem, nie umiem nazwy tego centra handlowego wymówić. Potem wam, jak już będziemy na miejscu, to wam powiem, co to jest za miejsce. Tam jest taki kebab z listkami mięty, że po prostu odkąd podjęliśmy decyzję, że jedziemy do Berlina, to obsesyjnie myślę o tym kebabie, gdzie ja naprawdę nie lubię tego typu fast fooda. Naprawdę, ja tak rzadko jem kebab, a jak jesteśmy w Berlinie, po prostu to jest coś, czym się zajadam, co jest przepyszne i czego nie ma w Trójmieście, nie ma w Trójmieście takiego, nie? W taki sposób skomponowanego kebaba. Mamy pyszne homary, mamy wspaniałe, no owoce morza trochę... Już? <laughs> Zasłoniłam lusterko. Z owocami morza jest ciężko, ale mamy pyszną kuchnię włoską i w stylu fine dining możemy zjeść, a nie mamy kebaba, dlatego kebaba jemy w Berlinie. Może być? Mamy piękny widok. A Piotrek mówi, ja mówię, patrz Piotrek, jak długo śniadanie od 8 do 11, a Piotrek od 7 do 11, a Piotrek, świetnie, to pójdziemy o 7 i o 11. <laughs> Always hungry. Spoko hotelik. I mamy w ogóle
O, wydrukowali Mr. Panasewicz.
Mr. Panasewicz, mamy bardzo fajny widok na ulicę. Mamy tutaj taki mały tarasik. Naprawdę spoko, rano to wam pokażę, będzie wszystko lepiej wyglądać. Dobra, ogarniamy się i spadamy stąd. Jej, tam jedziemy. I mamy tak blisko do Primara z hotelu, że jak dzisiaj czegoś nie dokupimy, to jeszcze jutro przyjdziemy. Cieszysz się?
Jej! Mój kebabik. O, jak Piotruś <laughs> się napala na swojego. To masz więcej mięsa. Wiecie, co tu jest świetnego, że oni dodają miętę do mięsa i w ogóle do sałat. I ono tak fajnie orzeźwia. A to miejsce, mi się wydaje, że już kiedyś wam pokazywałam w jakimś vlogu. Ono jest tutaj za McDonaldem, takie ukryte, zupełnie niepozorne. Wystrój jest bardzo, bym powiedziała, brzydki. <laughs> Mówiąc wprost. Nie mogę, ja muszę... Piotrek wybiera kosmetyczki. A jest tak mało fajnych rzeczy w Primarku tym razem, że szok. Te kosmetyczki są fajne z myszkami, ale nie ma takiego rozmiaru, jak ja szukam. Jezu, jakie słodkie. Dopiero co kupiliśmy dziewczynkom torebki, byśmy im takie kupili.
Tam są rzeczy.
Tu jakie są z myszką. Gdzie? O, tam się są kosmetyczki, idziemy. Może w TK Maxie będziemy mieli większe szczęście.
Tak, ja będę też na policzy, nie?
Słucham?
Też o tym myślę.
No. Jest tak mało fajnych rzeczy, mimo że Primark jest ogromny. I powiem wam, że pozory mylą, bo jest tyle takich naprawdę tandetnych, słabych jakościowo rzeczy, że jestem w szoku. Pierwszy raz tak jest. Więc jestem rozczarowana. Aż mam łzy w oczach. I znowu coś mnie uczula. Wchodzę do Primarka i coś mnie uczula. Skarpety! Zrobiliśmy bardzo mało zakupy w Primarku. Bardzo mało, 200 euro nie nasze. Ale kupiliśmy dużo takich podstawowych rzeczy, skarpet, bielizny i innych. Będzie haul, więc sami zobaczycie. A teraz pojedziemy na zakupy i do hotelu.
Gdzie jest automat?
Gdzie nasze auto.
Automat.
Więc Piotr mówi, że jest mega zmęczony. Już nie daliśmy rady dzisiaj zrobić DM-u. Tak, mam strasznie suche usta.
No czekaj, bo tam jest kasa.
To jest ten parking?
Podjedziemy ten parking, ale kasa jest tam.
Okej. Idziemy zapłacić za parking i pojedziemy na małe zakupy takie spożywcze i do hotelu. Odpoczniemy. Kierowca troszeczkę musi pospać, bo kierowca jest bardzo, bardzo zmęczony. Jestem mniej zmęczona niż on, bo ja nie musiałam prowadzić przez 6 godzin auto, wiadomo. Tak. Ale nie kupiłam tego, co sobie zaplanowałam w dużej mierze. A ty? Ty chyba też nie, co? Takie w kitce zakupy.
No.
Jesteśmy głodni, spragnieni, jeździmy po Berlinie w poszukiwaniu sklepu spożywczego. Już jest po 8 i to jest standard, że
Za 450 metrów skręć lekko w prawo, Berliner Strasse.
tutaj nie można znaleźć sklepów spożywczych. Przynajmniej w tej dzielnicy, w której jesteśmy, jest tak mało sklepów. I wpisaliśmy sobie w nawigację i po prostu szukamy. W ogóle nas to zdumiewa, że w niedzielę oni mają galerię pozamykane. Znaczy to fajnie, szczególnie dla ludzi, którzy tam pracują. Ale mamy po prostu inne swoje przyzwyczajenie.
No ciekawe. Wpisaliśmy po prostu Lidl w Google Maps, zobaczymy. Najbliższy kliknęłam.
Skręć lekko w prawo, Berliner Strasse, potem skręć w prawo.
Lekko w prawo. 10 minut później <laughs> idziemy do Lidla. Masakra z parkowaniem zawsze i wszędzie w Berlinie. Jeżeli nie ma takich miejskich, wielopoziomowych parkingów, to jest tragedia, tak żeby postawić pod sklepem. Więc stanęliśmy 3 ulice dalej. Piotr mi ucieka, on jest już głodny jak wilk. Kupiłam tak piękny stanik na fitness. Tego nie widziałeś, Piotrek. Czy widziałeś przy kasie?
Tu czy Lidl? Edeka czy Lidl?
Może być tu Edeka. Kupiłeś? Piotrek wziął w ciemno piwo, bo nie wiemy, co oznaczają napisy na etykietach. Więc zobaczymy. I w ogóle będziemy testować dzisiaj nowość Pringlesy Tortilla. Tak, to będzie nasza kolacja.
Multivitamina masz, tak? Right.
Przed chwilą się pokłóciliśmy o to, kto śpi po której stronie.
To znaczy?
I przegrałam, jak zwykle.
Słucham?
Pokażę wam zakupy spożywcze. Trochę mu przeszkadzam, bo gada przez telefon. Więc wam pokażę, co kupiliśmy w EDC.
Jaja robisz, kurwa.
Piwko, o którym nie wiemy, co to jest za piwo. Piotrek sobie kupił taki chleb.
Ty jaja robisz, mówię poważnie.
Ja wzięłam Pringlesy nowe, tortilla o smaku sour cream.
A jutro na którą godzinę mogę wejść?
Przepyszny sok, bo prawie cały już wypiliśmy. Mango marakuja orange za chyba, no niecałe euro. Ananasy, woda, kolejny sok, multivitamina. I takie różne sobie kupiliśmy deserki. To są Piotrka czekoladowe, a ja sobie wzięłam taki. Nasze plany wielkiego wyjścia do knajpy legły w gruzach. Pokażę wam się tu. To ja. Kurczę, jak tu ciemno. No, więc zostaniemy dzisiaj w hotelu, zjemy, zrelaksujemy się, a jutro gdzieś wieczorem wyjdziemy, zaszalejemy. I jesteśmy w hotelu, który znaleźliśmy na Booking.com, on się nazywa Steel chyba?
Dobra.
Napiszę wam tutaj u góry.
Czyli 9. I dała 9, czyli to ma dać
I hotel ma 4 gwiazdki według nich, ma bardzo wysokie opinie, znaczy bardzo dobre opinie, bardzo wysoki ten rating.
ile? 14,5? Czy 13,5 jutro ma być?
Jest ładny, fajny, estetyczny. Zobaczymy rano, jak się naje, zobaczycie jutro we vlogu, czy smacznie, pysznie, czy duży wybór.
Ty, ale dobra, to ona mogła stać, kurwa, tymi pieniędzmi po 3-4 tysiące pieniędzy.
Ale jak wiecie, nie? Tutaj na przykład jest w firance jest dziura, jest trochę brudna ściana, są takie detale. Jak na 4 gwiazdki to w ogóle w Polsce Jeżeli chodzi o to, jak te...
Jeszcze, kurwa, tylko 30 rating, kurwa.
Ja nie jestem z tej branży hotelarskiej, więc nie do końca wiem, jak to działa, ale w Polsce mi się wydaje, że te gwiazdki są pod jakimiś innymi zasadami przyznawane.
Pijacy. Mhm.
Nie wiem, czy to jest W całej Europie tak samo.
Ty, no dobra, to jutro zajęta
Dajcie znać, jeżeli wiecie, bo ja nie mam pojęcia. Ale wiem za to, że moje oczy są totalnie przekrwione, bo coś mnie uczula. I tak właśnie ciągle jestem taka, wiecie, czerwone oczy, nos zatkany. No. I tyle. Dzięki, kochani, że spędziliście z nami ten dzień. Jutro się znowu widzimy we vlogu, bo my tu jesteśmy do niedzieli, więc dzisiaj, jutro nagrywam vlogi. W niedzielę zobaczymy, czy będziemy coś ciekawego robić, bo wyjeżdżamy w miarę szybko, tak około 12. Więc do zobaczenia. Pa! O, jak oni tą Oliwcię wyjęli z mojego brzuszka i ona tak strasznie płakała i położyli ją przy mojej twarzy i po prostu tak jakby jej ktoś wyłączył, słuchajcie, pstryczek, że ona nagle przestaje płakać.